Hej, hej, z tej strony Rejt. Dzisiaj przychodzę do was z dwoma adeptami i Onryo oraz nowego, nowego surwa. Materiały pochodzą z wczorajszego streama na, na Twitchu oczywiście. Dzisiaj też około osiemnastej będziemy lecieć na, na Twitchu dalej, bo trochę to postać trzeba ogarnąć. Link do Twitcha macie w opisie, dokładne info, o której będę startował, macie na Discordzie, wszystko macie w opisie. Pierwszy macie, macie surwa, potem macie adepta Onryo. I co? Zapraszam do oglądania, to by było na tyle. Słyszymy się wieczorkiem na streamie. Ej, ej, ona mnie minęła, ona mnie minęła, ona mnie minęła. Aha, no to się w grubo zaczyna, wam powiem. Eee, dobra, dobra, witam YouTube'a. Adept, podejście pierwsze. Eee, gen w dużym, gen w dużym by się przydał. Okej, dostałem trochę... Jezu, teraz nie pamiętam, jak ten efekt się nazywa, ale go dostałem. O, ho, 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 ho. Dobra, drugi. Mm. Jakiś totem w takim... Hmm, trzeci gen z tobą, misiu, co? Ale, ej, ale tego... Nie, z tyłu jest... Tego gena może zostaw tej, misiu. Albo i nie. Eee, dobra, tak. Telewizora tobie nie będę wyłączał, bo to na chwilę obecną jest useless trochę. On kręci gena jeden totem tylko. Ja chcę... O, możesz być i ty. Ten randomowy totem, żeby tą achievkę zacząć jakoś targać, bo oczywiście teraz będzie giera pod achievki typowo. Eee, dobra. Dobra, chodź.
E, tepłaś się, nie? Tak. Mm. Ona, ona jakoś tak w miarę próbuje z tych teleportów korzystać. No w sumie dobrze, bo bez tego to ten, ten killer jest trochę useless. Co by... Jezu, nie strasz mnie, gościu. E, co by nie powiedzieć. Niech ktoś mi powie jak. Okej. Okay. Gdzie ty leżysz po drugiej stronie, blisko bramy, tak? Okej. No gorzej będzie, jak zaraz dostaniemy jakiegoś Noeda, to już wtedy będzie trochę... Właśnie jak ona jest w niewidce, ja jej... To ja jej nie widzę. Ej, ej, misiu! Misiu! Ej, przyj, przyj, no przy, przyjmij hita, ty piaro, no! Jezus Maria, no nie mów. Ej, no ta baba nie ogarnia. Tak, wy, wyjdź sobie jeszcze swoje z giery tej. Mhm. Wiecie, że ja teraz kampę dostanę, nie?
Borrow? Adept machnięta, ale tej... Właśnie wiem, słuchaj, ja nawet nie zdążyłem... A ja nie zdążyłem zrobić niczego w tym. No mnie przy tym? Nie. Ej, ja, ja się ogólnie tobie nie dziwię. Ja tylko żałuję, że ja Valhalli praktycznie nie zacząłem. Miałem może godzinę w tej grze. Więc to jest słabo. Więc ogólnie Valhalla sobie leży na, na kupce wstydu. Co? No to no, ty tam to tam lekko, nie? Tylko wiesz, tutaj jest jeszcze... Tylko tu jest, wiesz, jeszcze... Kolejne wydanie G T A. Oho, poprawcie jej zasięg, please. Ona i tak nie wybucha dostała. No właśnie, widziałem tego, ile ma kosztować aktualizacja na piątkę. Powiem tobie, że jak dla mnie... Ała? Dla mnie deal słaby. W sensie... No ale w ogóle tego, to jest konferencja. State of Play, jestem ciekawy, co oni tam też nam pokażą w ogóle. No dobra, ale to mówisz o tym, ale to mówisz o jakbyś kupował tego, nie? A nie, a nie apa. Jest, ja jestem ciekawy, co oni tam, co oni tam zrobią.
Dobra, nie trafili skillchecków. Słuchaj, u mnie nadal czeka większość <laughs> rzeczy. Yy... Jakbym miał kamerę, to ja bym to pokazał. Ale nie mam, więc tobie nie pokażę. Ale ogólnie... Ale ogólnie u mnie jeszcze... Yy, czeka ten. Czeka Dying Light dwójka. Plus jeszcze ten. Plus jeszcze czeka... No wiadomo, Horizonik to jest to swoją drogą. Naprawcie jej zasięg. Ja nie, ja nie wiem, ja, ja nie umiem patrzeć, gdzie ono tego. No, Horizonik, w sensie Horizona nie kupowałem jeszcze, no ale jeszcze ten. Nas sztypa zgubiłem. Jakby wiesz, to jest na, na takiej zasadzie, że u mnie jest to różnica, że ja, słuchaj, nie ograłem jedynki. Aha, no to... <laughs> no to, no to... To wiemy, o czym mówimy obydwoje. Ale wiesz, na przykład ja, ja nie mógłbym... Tutaj? Nie. No tylko właśnie, problem jest taki, że ja... Yy, że ja bym nie ograł, w sensie jeżeli gram fabułkę i to jest sequel i tak typowo nawiązuje do pierwszej części, to ja bym tego nie ten. To ja bym tego no, no nie odpalił po prostu, nie? Jakby mam wrażenie... Aha, no tak. Ja mam wrażenie, że jak dojeżdżam w tym meczu, ale nie mogę tego przebić, bo mają jednego gena, a ja mam jeden hak. A gonię już któregoś surwa z kolei. No, drugiego gena mają.
No właśnie, że Discord ma to wiem, bo właśnie próbowałem wam rzucić linka na, na Discorda mojego i, i tak się wywaliło. No to, że czy Spotify, Spotify się wywalił, to tego, tego akurat, słuchaj, nie wiem, bo nie używałem ostatnio, mi tam o piętnastej działał. O, hej misiu. No to możliwe, bo ja wtedy... Dobra, podmianka. Bo ja wtedy... Wtedy byłem chwilę na konsoli akurat. Oho, ho, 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 ho. Dobra, leż mi tutaj, cwaniaczku. Możliwe. Możliwe, ale ogólnie mam takie przeświadczenie, że teraz to chwilę będzie po prostu coś będzie padało i to tak... I to tak, wiesz, dość... Okej, Dead Hard, tak w miarę systematycznie. No tu masz tylko, misiu, okno. Dobra, teraz jakoś ich zaczynam dojeżdżać, ale... Tylko to i tak trochę za wolno. Mam połowę haków. Ten stargany.
Tutaj tak bardzo by się ruina przydała. Znaczy, ja wiem, że to adept, ale... Hmm. Jeszcze... Kurde. Się zgubiłem. Słuchaj, jak ja bym podliczył kubkę wstydu, to też tam jest trzydzieści tytułów, myślę bym. To nawet nie jest tak, żebym, wiesz, jakoś na siłę szukał coś, ale... Wiesz co? Ja jakoś nie czekam, ale jakby była jakaś fajna opcja, ogarnięcie go sobie, to to ja byłbym jak najbardziej. No troszkę. Akurat u nas trochę tak. Dobra. Tu jesteś cicho. Gdzie? Okej, tutaj. No bo jeszcze nie tak źle, tylko ja mam połowę haków, jakbym... Już. Jakbyś ty była wyższa. Jakbyś ty tylko była wyższa. Gdybyś ty nie była takim... Takim kurduplem. Raz. Leż. O, za późno. Okej, no pierwszy kill jest, nie? Ale...
No tutaj tak się wszystko za wolno dzieje. Nie, no teraz nie ma sensu wchodzić. Okej, tamten kręci ten ranny. Raz. Leż. Ja wiem, że teraz trochę cicho siedzę, ale mam jeszcze jakąś szansę, że, że ugram tutaj cokolwiek. Jeżeli ona jest stosunkowo daleko, ja myślałem, jeżeli... Okej. Nie, nie zdążyłem nie obiec. Nie, to jest totem.
Aha, ty masz Dead Hardy, tak? Hehe. Okej. Fajno. Dobra, ej, powiedzcie, że ja mam to zrobione, please. Tylko żeby ten nie miał jakiegoś tego. Ta ma bombę. Ej, dobra, mamy go. Mamy. Dobra, mamy to. Mamy adepta. Jest i adept. O, beauty. Jeszcze zadanie <laughs> zrobione, tej no pięknie. No dwadzieścia dziewięć koła bazówki. Tutaj też był, tutaj też był adept robiony.